Rozdział 8. Lenka staje się dumna. Doktor Horwitz stale teraz odwiedzał Okońskich. Jakby mu nie wystarczały spotkania z Lenką w jego kawalerskim mieszkaniu, pragnął ją widzieć często, być razem. Namiętność im w starszym budzi się wieku, tym przejawia się potężniej, a na dnie duszy każdego rozpustnika drzemie ukryty sentyment. Horwitz w ciągu swego 60-letniego żywota niejedną zdobył piękność i niejedną dzięki posiadanym pieniądzom miał przygodę. Lecz od pewnego czasu zaczęły go nudzić łatwe zdobycze lub światowe hetery, wpadające do salonów Helwiry jak po ogień, by z przygodnych adoratorów w sposób dość bezceremonialny ściągnąć jak największe honorarium. Posiadł więc Horwitz przy uprzejmej pomocy Helmanowej i różne naczelnikowe i mniej lub więcej autentyczne hrabiny. Te jednak nie bawiły się w żadne sentymenty, a skarotowawszy podtatusiałego adoratora uciekały nader szybko. Lecz z Lenką było co innego. Horwitz, który dotychczas lubiąc się bawić, lękał się krępującego stosunku, gdyż wytężał wszystkie siły celem zdobycia znacznego stanowiska i majątku, począł tęsknić za czymś trwalszym, nie tylko za ciałem, lecz i za towarzystwem kobiecym. Nie chciał się żenić, ponad wszystko ceniąc swą wolność, lecz pragnął, żeby jakaś niewiasta zapełniła mu życie. Natchnęła weselem bogate, lecz smutne jego apartamenty. Dała z siebie coś więcej niż przelotne, a grubo płatne uściski. Takim jest los wszystkich starszych lowelasów. Dumni ze